Cześć, witam Was z Delfa. Dzisiaj opowiem Wam o laskach inwalidzkich. Jakie są parametry, na co zwrócić uwagę, czym różnią się od kul, jakie są uchwyty lasek. Te wszystkie rzeczy dzisiaj Wam opiszę. Zapraszam do oglądania. Pierwsza sprawa. Do czego służy w ogóle laska ortopedyczna? Laska ortopedyczna jest to po prostu ułatwienie w poruszaniu się. Skierowane jest dla osób, które mają lekkie problemy z poruszaniem się, nie tak jak osoby, które wymagają kul łokciowych. Kule łokciowe, oprócz tego, że dają nam podparcie tutaj, to jest jeszcze oparcie na przedramię. Dzięki temu chodząc o kulach czujemy się zdecydowanie pewniej niż chodząc z laską. Więc laski są skierowane raczej do osób, które mają delikatne, delikatną niesprawność nóg. Ale pamiętajmy o tym, że w lasce nie tylko o to chodzi, ponieważ laska może być też symbolem elegancji, dystynkcji, więc stosowane często są laski jako po prostu taki też dodatek do, do ubioru. I też są właśnie specjalne do tego laski. Ale z czego zbudowana jest laska? Laska zbudowana jest ze stopki antypoślizgowej, rurki, która służy do tego, żeby móc sobie dostosować wysokość do swojego wzrostu, oraz z uchwytu. To jest najważniejszy element, ponieważ e, musi bardzo wygodnie leżeć w dłoni, po to, żebyśmy czuli komfort po prostu w czasie chodzenia. Jakie są parametry lasek? Laski są lżejsze od kul łokciowych, ważą około trzysta pięćdziesiąt gram. Mają, większość lasek ma dosyć dużą regulację wysokości. Załóżmy od siedemdziesięciu dwóch do trzech centymetrów do dziewięćdziesięciu pięciu. Tutaj wysokość podajemy zawsze od podłogi do wysokości tego miejsca, gdzie opieramy dłoń. I jeśli chodzi o wytrzymałość lasek, to tutaj wytrzymałość już jest troszkę mniejsza niż w przypadku kul. Laski najczęściej są do stu kilogramów. I teraz, jakie mamy rodzaje lasek? Jest naprawdę bardzo duży wybór, jeśli chodzi o laski. Jest dużo podziałów. Zaczniemy sobie po kolei od rurki. Rurka może być wykonana albo z aluminium i takich, laski, takich lasek jest najwięcej. I tutaj w przypadku tych lasek aluminiowych mamy stopniową regulację wysokości poprzez dziurki, które są wykonane w, w rurkach. Dzięki temu możemy sobie regulować wysokość tak jak w kulach, ale laski mogą być też drewniane. Takich też jest bardzo dużo. I tutaj laski drewniane już nie mają możliwości regulacji. Jedynie, jedyną możliwością regulacji jest docięcie laski. Tak właśnie odbywa się regulacja wysokości. Czyli kupujemy laskę, sprawdzamy, jaka jest odpowiednia wysokość, dopiłowujemy laskę, zakładamy stopkę i mamy laskę już dopasowaną do użytkownika. I to jest pierwszy podział ze względu na to, z czego wykonana jest jakby rurka lub trzonek. Kolejny podział lasek to jest właśnie regulacja wysokości. Laski mogą być albo z dosyć dużą regulacją wysokości, na przykład ta laska ma aż dziesięć stopni, dziesięć stopni, czyli dziesięć takich dziurek co dwa i pół centymetra, więc ma regulację wysokości aż dwadzieścia pięć centymetrów. Ale są też laski, które są składane. Tak, to jest, składają się z czterech elementów i tutaj przez to, że ten element, na którym możemy sobie regulować, jest dosyć krótki, bo on jest tylko dotąd, to mamy tych dziurek tylko pięć. Więc niestety, ale ta laska z możliwością złożenia ma mniejsze możliwości dopasowania się do wzrostu użytkownika. Także trzeba na to na, na, na to na pewno zwrócić uwagę. Natomiast jej plusem jest to, że możemy sobie złożyć taką laskę i schować na przykład do torebki. Największy podział, e, jeśli chodzi o laski, jest ze względu na uchwyt. Uchwytów jest naprawdę e, też sporo na rynku dostępnych. Najczęściej używane są trzy uchwyty. Jest to uchwyt derby, to jest uchwyt taki falisty, uchwyt T, czyli uchwyt prosty i uchwyt taki zaokrąglony, gięty. Najczęściej jest w laskach drewnianych, ale również zdarzają się też laski aluminiowe, które też mają taki dodatkowo dołożony uchwyt. Kolejna rzecz, jeśli chodzi o uchwyty, to mogą być uchwyty anatomiczne. To są takie uchwyty, które dają dodatkowe podparcie pod kciuk. I może być również uchwyt elegancki. Już wspominałem o tym, że laska może być takim symbolem elegancji i przykładem takiego uchwytu jest na przykład uchwyt w kształcie kuli. Wykonany jest on z bursztynu w ogóle, więc naprawdę dla osób, które cenią sobie elegancję, też są laski, e, też są laski e, naprawdę o różnych ciekawych wzorach. I e, tyle jeśli chodzi o uchwyty. Jeśli chodzi o kształt uchwytów, jeśli chodzi o, mod, jeśli chodzi o materiał uchwytów, to może być albo materiał drewniany, albo wykonany z bardzo przyjemnego takiego tworzywa, albo mogą być laski, które mają tutaj dodatkowo gumę przyczepioną na, od góry lub też czasem od dołu, po to, żeby ten uchwyt był bardziej miękki. Dla osób, które mają delikatniejsze dłonie, być może taki uchwyt się fajniej sprawdzi.
Kolejny rodzaj e, lasek to są laski tak zwane specjalne. I tutaj, tutaj jest wiele <laughs> fajnych, czasami intrygujących rozwiązań, bo są laski na przykład, e, które mogą być również parasolką, są laski, które mają dodatkowe siedzisko, mogą być też laski, które mają jakąś tam fiolkę taką w, w, w nóżce, e, po to, żeby schować jakieś, nie wiem, załóżmy lekarstwa. No i ostatni rodzaj lasek to są laski, które mają więcej niż jedno podparcie. Najczęściej jest to trójnóg albo czwórnóg. Wygląda to w ten sposób, że rurka rozgałęzia się w części dolnej i mamy dodatkowe stopki. Dzięki temu laska sama stoi, czyli nie ma problemu z tym, że jak się gdzieś ją odstawi, to ona się przewróci, a dodatkowo podparcie jest pewniejsze. Dzisiaj tyle. To jest pierwsza część filmów o laskach. Będą jeszcze kolejne części opisujące dokładnie, pokazujące dokładnie różne uchwyty. Będzie filmik o laskach specjalnych. Będzie film o lasce takiej, która mi się osobiście bardzo spodobała, jest wygodna według mnie. Dzięki na dziś. Jeżeli Wam się przydał ten filmik, dajcie łapkę w górę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!